Filip, nie dostaniesz gołąbka, dopóki nie dokończysz wątróbki.
Tak, tylko ty pozostałeś przy przystawkach. Pospiesz się trochę.
Delektuję się. Prędzej wydrinkuję rosyjski royal, niż zjem wątrobę jakiegoś biednego zwierzęcia. To barbarzyństwo!
Hej, Filip! Dostaniesz butelkę importowanych bąbelków w zamian za wątróbkę.
Wątroba? Chcesz moją wątrobę?
Nie twoją wątrobę, tylko tę drugą. Zapasową.
Dobra, umowa stoi.
Czy to wątróbka? Dziękuję ci bardzo, mogę teraz świętować narodziny dziecka. Wkrótce ruszymy na lepsze ziemię. Kochanie, Różowa Pantera ofiarował nam wielką wątróbkę. Fajowo, nie? Dziękuję ci raz jeszcze.
Uczyniłeś dobrą rzecz. Czemu zatem jesteś smutny?
Pewna bardzo mała dziewczynka zachorowała. Nie może się obudzić.
Cóż za okrutna tragedia! Dzieci są najjaśniejszym księżycem. Pozwól, że zasugeruję ci pewną pieśń. To Olapa Oibor Inkera.
Co to znaczy?
Dzieci są najjaśniejszym księżycem.
Kumam.
Może gdybyś skierował te słowa do czerwonego Boga, zlitowałby się nad tobą i tym dzieckiem. Widzisz, istnieje dwóch bogów. Czerwony Bóg i czarny Bóg. Czarny jest dobry, czerwony zaś zły. Czarny istnieje tuż przy nas, czerwony zaś nad nami.
Zaraz, zaraz. Twoja głowa jest czerwona. Proszę, naucz mnie swojej błagalnej modlitwy.
To nie jest tak do końca błagalna modlitwa. To raczej stara pieśń.
Wierz mi, ja już to tak zaaranżuję, że wyjdzie błagalny tekst pierwsza klasa. No więc jak to szło?
Olapa Oibor Inkera.
Olapa o Ibor Inkera. Dzięki! Pomogłeś mi bardziej niż myślisz. Pióro nośnika dusz. Oka może być.
Aha. Potrzebujemy jeszcze błagalnej mowy czerwonej głowy.
Mam błagalną mowę czerwonej głowy. Dosłownie.
Świetna robota! Co ja bym bez ciebie zrobił? A ty masz cały czas tańczyć.
Czemu nie zadziałało?
Nie powinieneś rzucić jakiegoś zaklęcia czy coś w tym stylu?
Abracadabra, hokus pokus, maranokus. Ciężko mi to wyjaśnić, ale na samym początku czułem jakąś wielką moc, która cały czas mi pomagała, ale teraz ona gdzieś wyparowała. Samemu nic nie zdziałam. Nic nie wyczaruję.
Musisz próbować dalej, Natanie, nie możesz się poddawać.
Nie umiem. Nie potrafię.
To chyba nie jest jeszcze gotowe, mój drogi. Zdaje się, że będę potrzebował jeszcze kilku warzyw, aby zaklęcie zadziałało. To chyba nie jest jeszcze gotowe, mój drogi. Zdaje się, że będę potrzebował jeszcze kilku warzyw, aby zaklęcie zadziałało. Ech, ty przystojniaku.
To mi wygląda na robotę mojej mamy. Fuj!
Siema, Violet, fajna drzemka. Mogę wszystko wyjaśnić.
Wyjaśnić co, serduszko?
Czy, czy ona... Czy, czy ty?
Czy ona co? Czy ty co, kotku?
O, nieważne.
A teraz to, na co wszyscy czekaliście, bez zbędnych opóźnień. Niechaj będzie dane mi przedstawić...
Słynna kolekcja zęboli.
Chcę nabyć całość. Ile?
Och, to nie fair. On nie może wykupić całości. Niektórzy z nas chcą nabyć pojedyncze zęby.
Masz pecha. Mam kupę kasy i chcę wszystkie.
Drogie panie i drodzy panowie, powstrzymajcie emocje. Jestem pewien, że uda nam się osiągnąć jakieś porozumienie, które zadowoli przede wszystkim mnie.
O nie! Zrujnowała dekorację!
Violet, czy to ty? Z reguły nie pozwalamy jej.